Cześć, w tym materiale chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób jeszcze można dokonać wygładzenia cery, jeśli okaże się, że to, co zrobiliśmy, to jeszcze za mało. Dlatego opowiem Wam, w jaki sposób ustawić wygładzanie cery metodą odwróconego filtra górnoprzepustowego. Żeby to zrobić, w pierwszej kolejności muszę stworzyć nową warstwę, która będzie jednocześnie scaleniem wszystkich zmian, jakie nastąpiły poniżej. Żeby to zrobić, wciskam kontrol, Shift, Alt i E. Pojawia mi się nowa warstwa. Taką nową warstwę traktuję za pomocą filtra górnoprzepustowego. On znajduje się w zakładce filtry, inne, górnoprzepustowy. I tutaj należy pamiętać o jednej rzeczy. Promień, który ustawimy tutaj, później będziemy musieli podzielić przez trzy, kiedy będziemy wykonywać rozmycie. Ja ustawiam promień na dwadzieścia jeden. Wciskam OK. W tym momencie zmienię sobie światło na liniowe i z takim światłem liniowym dokonam rozmycia. Tym, że ja zrobię to nie za pomocą rozmycia gaussowskiego, tak jak w większości przypadków się to dzieje, a za pomocą mediany, którym ustawiam na siedem. Mediana różni się tym od rozmycia gaussowskiego, że krawędzie obiektu, które są rozmyte, zostają twarde. I ja właśnie chcę, żeby te krawędzie były twarde. Taki obraz nie jest jeszcze zbyt dobry, dlatego teraz dokonuję inwersji. Robię kontrol I. Jak widać, zrobię to na dużym powiększeniu. Ta rozmyta skóra, która tutaj się pojawiła, yy, zachowuje informację o fakturze. Natomiast no, yy, ta faktura już jest dosyć mocno zdegradowana. Dlatego yy, to, co będziemy za chwilę robić, będziemy robić tylko w niewielkim stopniu. Teraz, żeby to wszystko, co tutaj się pojawiło, ukryć, wybieram opcję maski i tą maskę jeszcze dodatkowo odwracam, czyli wciskam znowu kontrol I. Teraz mam swoje oryginalne zdjęcie. Jeśli całą moje filtr górnoprzepustowy wyłączę, to tak naprawdę na zdjęciu nic się nie dzieje. Ale zadzieje się dopiero teraz, w tym momencie. Włączę sobie tutaj podgląd czerni i bieli, żeby było lepiej widać, jak te zmiany następują. Upewniam się, że znajduję się tutaj na tym obszarze, który jest takimi białymi kreskami podkreślony. Wybieram sobie pędzel koloru białego, ponieważ tutaj nasza maska jest w tej chwili czarna i za pomocą pędzla dokonuję bardzo lekkich, płynnych ruchów. Tak, i teraz będzie widać, w jaki sposób następuje jeszcze dodatkowe wygładzenie Wygładzenie po prostu cery. Oczywiście tego narzędzia nie można nadużywać, ponieważ bardzo szybko ono spowoduje, że cera będzie wyglądała nienaturalnie. Ja już w tym momencie tutaj zaczynam lekko yy, po prostu przesadzać. Wyciągnę sobie jeszcze ten podgląd w kolorze. Ja w tej chwili wycofam te zmiany, ponieważ one już są za mocne. Wrócę z powrotem do czerni i bieli, żeby widzieć lepiej, jak te zmiany następują. I jeszcze może trochę tutaj, żeby zminimalizować te zmiany, zmniejszę krycie na osiemdziesiąt. I bardzo delikatnie, dociskając delikatnie, naprawdę bardzo delikatnie yy, moje piórko do tabletu, będę tutaj dokonywał drobnych korekt w tych obszarach, które widać. Tak, zmiany są widoczne, ale robimy to bardzo, naprawdę bardzo ostrożnie. Tak samo tutaj, w tym miejscu. I te zmiany rzeczywiście wchodzą. Teraz jeszcze tutaj w cieniach. Zresztą teraz zrobię to większym, większą główką. Twardość oczywiście zostawiamy na zero, jeszcze się tylko upewnię. Poprawię jeszcze sobie tutaj nad okiem. Tutaj niestety wcześniej tego nie poprawiłem. Jeszcze w tym miejscu. No, najtrudniej jest powiedzieć stop. To jest zawsze ten, ten, ten największy problem, z którym chyba mierzy się każdy, kto dokonuje obróbkę, w którym momencie przestać. I tutaj nawet trochę za mocno mm, wykonałem te zmiany. Trochę się muszę wycofać. Teraz zobaczę, dokąd się mogę wycofać. O, w tym miejscu tutaj te zmiany są niewłaściwe, ponieważ tutaj powstała czarna, czarny punkt, więc wracam historią do tego miejsca. Jeszcze tutaj troszkę poprawię. I to jest wszystko. Więcej za pomocą filtra górnoprzepustowego nie nanoszę zmian. No i zobaczmy jeszcze raz. Zmniejszę sobie zdjęcie do siedemdziesięciu pięciu procent.
Przed i po. Przed i po. Jeżeli chodzi o tutaj czoło, to te przejścia tonalne wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Tutaj pod okiem też jest w porządku. Natomiast nie do końca odpowiada mi tutaj to miejsce. Wydaje mi się, że ono jest już zbyt mocno wygładzone, więc jeśli mam z nim problem i nie podoba mi się to, jak ono wygląda, to mogę je po prostu yy, trochę za pomocą krycia ściągnąć. Oczywiście wtedy ściągnę te zmiany globalnie. Ale ja i tak nigdy w przypadku filtra górnoprzepustowego nie zostawiam stu procent. Zawsze mogę podjąć decyzję, jeśli będę uważał, że te zmiany są jednak zbyt mocne, no zupełnie usunę ten filtr. Nie będę z niego korzystał. Ok, w tym odcinku to wszystko. Widzimy się już niebawem w kolejnym. Do zobaczenia.